Lechu! Dzień dobry Państwu, przed naszymi kamerami burmistrz Karlina, pan
Waldemar Miśko.
Waldemar Miśko, serdecznie witam. Panie prezydencie, panie burmistrzu, przepraszam, panie burmistrzu, wszyscy są zachwyceni organizacją, serdecznością, gościnnością. Może parę uwag dla tych, którzy będą w następnym terminie robić i jak to się robi.
E, no, myślę, że trzeba przede wszystkim mieć serce do tego, co się robi, tak? Jeżeli jest serce i, i, i ambicje, no to można zorganizować taką imprezę jak tu dzisiaj. Pomimo tego, że warunki na tej hali są może niezbyt komfortowe, bo ona jest mała, ale już mówiliśmy o tym wielokrotnie, budujemy nowy, nowy obiekt i myślę, że ja już dzisiaj deklaruję taką chęć, żeby pierwsze, drugie czy trzecie Grand Prix w roku dwa tysiące trzynastym również zorganizować tutaj w Karlinie, już na nowym obiekcie, naprawdę w pełni profesjonalnym i myślę, że wtedy te warunki będą zdecydowanie lepsze, ale to, co pan powiedział o tym zadowoleniu właśnie zawodników czy działaczy, no to dla nas jest i dla mnie osobiście największa nagroda, że tak to odbierają ci, co przyjechali.
No powiem szczerze, Karlino ma historię, powiedzmy, słynnego tryśnięcia ropą, ale tutaj naprawdę boks robi furorę, patrząc po młodzieży, po kibicach i, i tak dalej. No przede wszystkim imponuje wszystkim piękny doping młodzieży i również też lekarstwo na to. Chyba władze miasta naprawdę są frontem, mówiąc popularnie, do młodzieży.
Generalnie frontem do młodzieży, do sportu i do wszelkich inicjatyw. To się zaczęło od Tomka Różańskiego i od jego wizji jakby stworzenia tego klubu. I